W TVsenior dziś z nami Maciej Chmiel, dyrektor Studia Filmów Rysunkowych w Bielsku-Białej. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Cię, Macieju. Uważaj, bo kiedy będę prosił Cię o coś oficjalnie i zwracał się panie dyrektorze, to znaczy, że chcę coś załatwić.
Przyjmuję.
Panie dyrektorze, wiszą na ścianach za nami wasze ryciny. Pan dyrektor nie ma nic przeciwko, że tu wiszą. Nie musimy praw autorskich jakichś tam.
<clears throat> Znaczy, rozumiem żartobliwy początek tego wywiadu, bo przecież to było wcześniej uzgodnione, że ryciny, jak pan był łaskaw powiedzieć, czy kadry z naszych filmów, czy projekty postaci, no, zjawią się tutaj jako forma depozytu. Uważam, że dobrze to zostało dobrane i cieszę się, że studio się też pojawia w takiej formule w pana popularnej telewizji.
No nie wyobrażam sobie, żeby się nie pojawiało, zwłaszcza że coraz mocniej w tej przestrzeni bielskiej, kulturalnej Studio Filmów Rysunkowych zajmuje tą swoją pozycję za sprawą tego, że od jakiegoś czasu jest to instytucja, która naprawdę zmodernizowała się, czyli to jest postęp już za kadencji pana dyrektora, czyli twojej kadencji.
Znaczy, muszę powiedzieć, że ja jednak stoję na ramionach poprzedników, tak? Bo
Zawsze tak jest.
wiele działań zostało podjętych znacznie wcześniej i studio wiele zawdzięcza swoim poprzednim dyrektorom, swoim twórcom, przede wszystkim artystom. Jeśli chodzi o te kwestie modernizacyjne najbardziej widoczne, czyli budynek Oka, który za chwilę otworzymy, no to tutaj Zdzisław Kudła pierwszy rzucił ten pomysł jako jeszcze dyrektor kilkanaście lat temu. Po czym do tematu powrócił Andrzej Orzechowski i szczęśliwie przeprowadził kwestię złożenia wniosków i zdobycia pieniędzy ze strony funduszy norweskich.
Ale pomysł dotyczył czego konkretnie?
Zbudowania takiego centrum edukacji i rozrywki opartego na postaciach z bielskich kreskówek.
Edukacji i rozrywki. A kiedy to się zmieniło na propozycję Centrum Bajki i Animacji?
W czasie składania tego wniosku, no rozumiem, że trzeba było wprowadzić jakąś nomenklaturę i to się rzeczywiście zostało nazwane Interaktywne Centrum Bajki i Animacji. To jest nazwa, którą stosujemy do dzisiaj w oficjalnej korespondencji, natomiast zaczyna już tę nazwę wypierać nazwa OKO. Z kilku powodów postanowiłem dokonać takiej zmiany. Po pierwsze, w skrócie ICBIA jest zawarty skrótowiec CBA, który kojarzy się z zupełnie innymi działaniami niż my chcielibyśmy je przeprowadzać.
Zdecydowanie.
Trudne jest to do wymówienia, <clears throat> natomiast i nie kojarzy się też, nie ma takiego podwójnego skojarzenia. Natomiast oko no, jest najważniejszym organem naszego ciała, najwięcej informacji do nas przez oczy dociera, jest niezbędny do procesu kreatywnego i też jest bardzo łatwym słowem do wymówienia przez dzieci czy przez cudzoziemców, na których też liczę, na jednych i drugich jako widzów w naszym oku. No i też można to ogrywać na różne sposoby, właśnie jako otwieramy oko na jesieni, tak? Bo na jesieni otwieramy oko.
Świetnie, to ja czekam na to otwarcie, natomiast zastanawiam się, czy władze miasta zdążą, żeby na to wasze otwarcie otworzyć też jakiś przyzwoity parking obok, bo to bardzo jest istotne, to po pierwsze, a po drugie całe to otoczenie, które tam jest, no ono delikatnie mówiąc nie jest najpiękniejsze i czy w jakiś sposób też oddziaływujecie na władzę, żeby coś tam się zmieniło?
Pytanie idealnie w czasie umiejscowione, ponieważ nie dalej jak dziś rano zostałem przyjęty przez pana prezydenta miasta, który postanowił rozwikłać wszystkie te problemy. Czyli po pierwsze, nie jeden, ale dwa murale mają się zjawić na kamienicach sąsiadujących ze studiem.
I miasto za nie zapłaci?
Tak jest. I co więcej, uważam, że jest to bardzo dobra decyzja ze względu na to, że z dwóch stron idąc, czy to od strony rynku, czy to od strony tej Górnej Cieszyńskiej, ktoś, kto będzie się zbliżał do naszego oka, no będzie widział, że jest już na miejscu, ponieważ te murale będą miały odpowiednią wielkość i no, odpowiednio będą też pokazywały postacie z naszych bajek. A druga rzecz to jest ten parking. Miał powstać parking na tym klepisku, które ten parking udaje koło prokuratury.
Nieudolnie.
Z różnych powodów, przede wszystkim tam była no, ekonomia i wojna na Ukrainie. To jest to, co wiem z ratusza jako przyczynę tego, że tego parkingu nie będzie. Natomiast dostałem dzisiaj zapewnienie, że będzie wygospodarowane miejsce na autokary. No to jednak jest ten typ klienta, widza, którego też trzeba bardzo cenić i który na pewno będzie licznie frekwentował nasze oko. No, tylko musi gdzieś mieć, wysiąść, przejść i wrócić.
I gdzie to będzie? Bo jakoś sobie nie wyobrażam tych autokarów w przestrzeni Starego Miasta.
Ta lokacja będzie nam już niebawem ujawniona.
Dobrze. Panie dyrektorze, bo pamiętam z dawnych czasów to było tak, że kiedy ja mam taką kolekcję filmów, którą sobie tam składam na emeryturę, licząc, że kiedy już będę miał święty spokój, to będę sobie te filmy oglądał, w tym kreskówki. I sporą część tej kolekcji stanowią dawne filmy Studia Filmów Rysunkowych, które są na przykład na kasetach VHS. Czy będzie tak za jakiś czas, że będzie można podjechać do Was i sobie na przykład kupić na nowych nośnikach te produkcje, nawet stare, zdigitalizowane? Bo tak kiedyś było, jak coś potrzebowałem, jakiś film albo na prezent, albo na jakiś gadżet, to jechałem do studia, kupowałem i było. A teraz
Naszym celem jest otwarcie własnej platformy cyfrowej. Czyli tak, żeby można było jednak poprzez ekran komputera dostać się do tych filmów. Tak? I to będą filmy i z naszego archiwum, te, które będą podlegały procesowi digitalizacji, a docelowo chcemy zrobić, żeby wszystkie nasze 1050 filmów były w formie cyfrowej. Chcemy też zająć się zbudowaniem osobnej kompetencji jako Centrum Cyfryzacji, Digitalizacji dawnych filmów animowanych i przejąć te kolekcje filmów, które zostały po trzech upadłych studiach polskiej animacji, bardzo zacnych i pracujących na jej chwałę przez lata. Myślę o studiu w Łodzi, w Warszawie i w Krakowie. I raczej zmierzamy w stronę tego, żeby to się znalazło jednak w sieci, a tak zastanawiam się nad pańskim pomysłem, bo on rzeczywiście, powiedzmy, że generuje nam taką niszową grupę odbiorców. Na przykład to są tacy ludzie, którzy dzisiaj kupują winyle. Tak? I zresztą winyle też, przyrasta sprzedaż winyli, to jest taki szlachetne hobby, lepiej jest słychać, no i poza tym jest cała ta ceremonia włączania tej płyty, przewracania i tak dalej.
To raz. A poza tym mam to w domu, tak? To jest moje.
No tak, to rozumiem.
No.
Natomiast nie sądzę, żebyśmy wkroczyli w produkcję VHS-ów czy płyt DVD, chociaż kto wie, jeżeli się pojawi zapotrzebowanie i to rzeczywiście będzie jakaś niszowa, ale profitująca sytuacja, nie wykluczam.
Ja będę pierwszy, który kupi.
Dobrze.
Nawet kolekcję.
Dobrze.
Dałem słowo w przestrzeni publicznej. Dobrze. Jak to jest być dyrektorem instytucji, której te flagowe, najbardziej znane produkcje to są no, z okresu, kiedy publiczność no, była młodociana oczywiście, czy małoletnia, a dziś ma 40+. Nie lubię tego słowa target, ale ta grupa docelowa to właściwie te kultowe, najbardziej znane bajki zna lepiej niż te maluchy. A na czym to opieram? No, byłem na odsłonięciu w Bielsku-Białej kilku postaci bajkowych właśnie z waszego studia i pytałem tę młodzież i tych malców, czy oni wiedzą, co to za postaci są, czy znają te bajki. I odpowiedzi były takie raczej, no nie za bardzo. Natomiast ich rodzice i dziadkowie rewelacyjnie. Banan, tak, i sentyment, wzruszenie, oni wiedzą.
Pańska obserwacja pokrywa się w 100% z moją. Kiedy nastałem tutaj jako dyrektor te 2 lata temu i jeszcze był ku temu czas i przestrzeń, to zdarzało mi się, widząc osoby wkraczające do nas, rodziny podchodzące pod studio i szukające możliwości zwiedzenia, odkładać wszystkie sprawy, które miałem i zajmowałem się tym oprowadzeniem. Rodzina z Kalisza, grupa z Zachodniego Pomorza i tak dalej. Dlaczego to robiłem? Dlatego, że chciałem właśnie zbadać to na żywym organizmie, kto i co będzie tutaj oglądał i w jakiej emocji od nas wyjdzie. I dokładnie to jest to samo wrażenie, czyli łzy w oczach, ale nie 40-latków, bo pan tutaj rzeczywiście tak <laughs> bardzo łaskawie do nas podszedł, ale to są nawet 60, 70, 80 plus. Rzeczywiście łzy w oczach. Dlaczego? No bo to jest cofnięcie się do czasu emocji dziecięcej. Wracają wspomnienia, kiedy po raz pierwszy oglądałem Reksia w 65 czy Bolka i Lolka w 67 i to zostaje na zawsze. Dlatego też, że to wtedy było dobro rzadkie, można było to obejrzeć tylko o 19:20 w jednym programie telewizji i poza tym wszyscy to oglądali. W związku z tym następnego dnia było o czym porozmawiać w szkole. Natomiast co jeszcze zauważam, że 2 na 10 dzieci wie, gdzie jest i rozumie, rozróżnia te postacie, komunikuje się z nimi w jakikolwiek sposób. Z czego to wynika? Ta dwójka miała szczęście do tego, że ten kod kulturowy został przekazany w obrębie rodziny, że ten pas kulturowy zadziałał. Czyli że w pewnym momencie mama, tata, babcia, dziadek wzięli syna, córkę, wnuka, wnusię i usiedli przed ekranem i powiedzieli: słuchaj, obejrzyj bajkę mojego dzieciństwa, mam nadzieję, że ci się spodoba, Bolek i Lolek, Reksio i tak dalej.
Czyli musieli ją mieć. Musieliby ją mieć fizycznie w domu albo dostęp przez jakąś platformę, prawda?
Dokładnie, ale najważniejsze jest tutaj nawet nie fakt posiadania tego czy dostępu, tylko woli. To znaczy i tego, że chcę mojemu dziecku coś pokazać ważnego i to było coś, co mnie ukształtowało i pokażę mu dlaczego. No bo to było dobrze zrobione, to miało przekaz, który jest pozytywny, jeśli chodzi o kształtowanie dzieciaka.
Tak, dobre emocje, prawda? Nigdy nie było...
Tak, i to jest część pejzażu kulturowego polskiego, czyli tworzę tego nowego człowieka, również obywatela, również świadomego konsumenta kultury, posługując się dobrym wzorcem od strony estetycznej, moralnej, ideowej. Natomiast pozostała ta ósemka dzieciaków, która weszła do studia razem z mamą, tatą, dziadkiem, babcią, nie kojarzyła ani miejsca, ani bohaterów. Natomiast dlaczego? No bo w tej chwili jest nadpodaż kreskówek. Jest bardzo silny nurt tych zachodnich czy wschodnich kreskówek, które zdominowały właściwie przestrzeń, jeśli chodzi o platformy internetowe czy o telewizję. To jest obcy kod kulturowy, to jest przekazywanie innych wartości, również estetycznych, również moralnych i tam nie ma tego czegoś, co jest tym genem polskości. Ja uważam, że mamy kulturę unikalną i powinniśmy tę unikalność zachować i celebrować ją, przekazywać ją dalej, a nie udawać, że jej nie ma, czy też niwelować ją w imię jakiegoś, nie wiem, paneuropeizmu.
Naprawdę? A pozwolą wam?
Bo to może być tak, że będzie parcie na to, żebyście w następnych odcinkach bajek, nie wiem, był silniejszy wątek kobiecy, nie chciałbym komuś tutaj podpaść, ale nie wiem, ktoś o innym kolorze skóry, a to orientacja, a to jakieś kolory, przecież wiadomo, w jakich czasach żyjemy, prawda?
Znaczy... Znaczy to zależy od...
Jak się można przyczepić, to się przyczepi do wszystkiego.
To zależy od twórców i od decydentów, tak naprawdę. I od tego, co chcemy przekazać. Dla mnie też ważne jest to, żebyśmy na przykład opowiedzieli historię o polskim zwycięstwie. Jak teraz jako konsument filmów historycznych i jako człowiek, który bywa na festiwalach takich filmów, dostrzegam jedną prawidłowość. Znaczy, to mogę też zadać to pytanie otwarcie wobec wszystkich nas, jak tutaj siedzimy. Znaczy, czy kojarzycie film o polskim zwycięstwie zrobiony w ciągu ostatnich lat? A inaczej, czy kojarzycie, jak wyglądają ostatnie filmy historyczne, które można było obejrzeć w kinach? Ja mogę ich opowiedzieć, posługując się konkretnymi tytułami, dać 5 przykładów. Każdy z tych filmów był o klęsce. To jest naprawdę coś niesamowitego i to w negatywnym oddźwięku tego słowa, ponieważ nie wychowa się młodzieży do dumy, do walki i do patriotyzmu, jeżeli będzie się opowiadało tylko o dołach
Tak, martyrologii, cierpieniu, tak.
wypełnionych trupami i te trupy to są trupy naszych przodków, które zostały zakatowane przez naszych sąsiadów. Dlatego chciałbym opowiedzieć film o husarii, ponieważ husaria, no, jak nic innego w naszej historii, to jest dzieje zwycięstw. To jest formacja, która nie przegrała bitwy przez 200 lat. I to jest też przekazywanie takiego osobnego kodu kulturowego w obrębie rodziny, bo młody człowiek zostawał husarzem, bo był ćwiczony od dziecka w posługiwaniu się każdym rodzajem broni. Wiedział, że broni w ten sposób wolności Rzeczpospolitej i też swojego dobrostanu. A co więcej, ojciec wygrał w bitwie ze Szwedami, dziad wygrał w bitwie z Moskalami, pradziad wygrał w bitwie tam z Tatarami i tak dalej. I on wiedział, że jest w pewnym łańcuchu zwycięzców. I to też dawało mu tę pewność siebie, kiedy on stawał wobec zawsze liczniejszego wroga i zawsze wygrywał.
No raz, że nobilitacja, dwa, piękna tradycja oręża polskiego, trzy, samo nastawienie tego przyszłego husarza, że on za tę nobilitację i za ten honor będzie musiał zapłacić. Bo to nie płacił mu za to król, prawda?
Tak.
Czyli
Znaczy husarze dopłacali do tego przywileju, że byli tą najlepszą jazdą świata.
to jest ten kolejny element, tak? Poświęcam również swój majątek dla sprawy, dla kraju.
No, to było obywatelskie myślenie o ojczyźnie po prostu.
Kiedy powstanie film o husarzu?
Pracujemy nad scenariuszem. To jest, odpowiem tak, że to może być w bardzo krótkim czasie, to może być bardzo rozciągnięte w latach.
To jest funkcją pieniędzy. I teraz, żeby podejść na serio do takiego filmu pełnometrażowego, powinniśmy mieć między 25 milionów złotych a 50 milionów złotych. I to jest kwestia tego, czy i w jaki sposób państwo przez różne swoje agendy jest w stanie wygenerować takie pieniądze.
Spore pieniądze.
A teraz, czy warto jest robić coś na niższym poziomie? Moim zdaniem nie, dlatego że widz jest w tej chwili przez właśnie nadprodukcję na platformach streamingowych, widz jest przyzwyczajony do dobrej jakości.
Można powiedzieć rozpuszczony.
I my inaczej w tej chwili nie wygramy jak dobrą jakością. To znaczy, jeżeli mamy pokazywać jakiś bieda film o czymś, co tam jeszcze jest jakoś zapomniane i dopiero musimy to do tego widza przyzwyczaić, to widz to odrzuci ze względów estetycznych.
Tak, prostą, szarpaną kreską. No tak. Dobrze, ale wróćmy na chwilę do tego wątku relacji pokoleniowej, czyli dziadkowie, rodzice i nasze dzieciaki. Nie przypominam sobie, żeby w historii, no, którą ja pamiętam, studia i Bielska Białej, żeby dyrektor studia filmów rysunkowych spotykał się z seniorami.
Mhm.
No, a pan dyrektor, ty Macieju, spotkałeś się?
Tak, znaczy to jest bardzo ważne, żeby pamiętać o ludziach, którzy przeszli już przez tę smugę cienia, są nieaktywni zawodowo, natomiast ich grupa stale rośnie, rośnie też długość życia, rośnie sprawność fizyczna. To są ludzie, którzy odchowali już swoje dzieciaki, pospłacali kredyty, mają pieniądze własne, którymi mogą dysponować. I to jest zjawisko, które od dobrego dziesięciolecia jest opisywane na różnych konferencjach związanych z mediami jako Silver Tsunami. Czyli to jest od tej siwizny pokrywającej głowę i od tego, że to jest ten rodzaj widza, który był lekceważony, bo zwykle wszyscy mówili, no musimy zdobyć młodych dla naszych mediów, tak? Młodzi to jest przyszłość.
Tak.
Młodzi się odwrócili od telewizji i walka o nich to jest syzyfowy trud. Natomiast zwróćcie uwagę Państwo, że najwierniejszymi widzami telewizji publicznej na przykład w tej chwili są właśnie ludzie 60+, 65, 7 i tak dalej, i tak dalej. To stąd takie powodzenie takich formatów jak na przykład Voice Senior czy Sanatorium Miłości. To były świetnie wymyślone i trafione właśnie pod potrzeby tego widza programy. I teraz jak się zastanowimy, kto będzie widzem oka, tak? No bo takie pytania zadawaliśmy sobie nawzajem, czy ja byłem tak przypierany do muru przez ludzi z zewnątrz. I na początek mówiłem coś, za co oczywiście byłem wyśmiewany przez wszystkich marketingowców czy PR-owców, bo dla wszystkich, tak? No,
Dla wszystkich, czyli dla nikogo, jak mówią złośliwi.
no dobrze, dla wszystkich, ale czyli no jednak jak pan teraz to ułoży sobie tę opowieść
Tak.
o tym oku, do kogo będzie pan chciał dotrzeć, kto ma tam jednak być tą siłą sprawczą, która tam dotrze. I sobie uświadomiłem to, że to będą właśnie ludzie 60, 70, 80 plus, ponieważ oni po pierwsze pójdą tam z wnukiem, z wnuczką, właśnie na zasadzie pokażę ci ten świat, który był moim światem, chciałbym, żebyś w niego weszła, wszedł i zobaczmy, na ile to jest, na ile to wrażenie, ta emocja jest w stanie nas połączyć. I małe dziecko nie decyduje przecież samo o sobie, nie mówi mamo, ja chcę iść do oka, bo to będzie takie ciekawe.
Tak.
Tylko, znaczy powiedzmy, że to są wyjątkowe sytuacje. Natomiast tak, no po pierwsze to są szkoły, które będą organizowały czy te wycieczki grupowe, czy też organizatorzy kolonii obozów i tak dalej.
Na pewnym etapie już tak, tak, ale na początek nie.
Więc też ludzie, którzy zachowali świadomość dotyczącą wagi tych kreskówek z Bielska, lub to będą rodziny, gdzie z kolei no właśnie dziadkowie, babcie mają najwięcej czasu i one będą prowadzali teraz swoje wnuki, wnuczki do nas.
A czy wśród tych atrakcji, które przewidujecie w oku, przepraszam, że wchodzę w słowo, to też będzie coś takiego, że ten dziadek, senior czy seniorka będzie miał tam coś do zrobienia, do poznania, czy to będzie taka tylko funkcja no, na początek, przyprowadź wnuka?
Więc Znaczy to będzie powrót do, ponieważ powrót do pewnej estetyki, który tam był dla nas bardzo ważny, kiedy wybieraliśmy ten zwycięski projekt. To jest ta estetyka utrwalona na przełomie lat 60., 70. Właśnie bardzo widoczna w oprawie plastycznej filmów z Bielska i taka, która się rzeczywiście kojarzy z takim błogostanem, bo to jest taki etap jeszcze tych ideałów hipisowskich, które do nas docierały razem z tą estetyką okładek płytowych amerykańskich czy brytyjskich płyt, która się z kolei odzwierciedlała też w polskiej animacji. To bardzo widać na filmach z tamtego czasu. To jest choćby czołówka Reksia, bo ona kilka razy się zmieniała, ale w pewnym momencie przybrała właśnie taki kształt. To są filmy też autorów bielskich, którzy robili filmy adresowane do widza dorosłego. To jest taka pewna miękkość, takie kształtne, wygięte kształty tych liter, to wszystko jest takie rozpulchnione i tak się kojarzy jakoś z czasem dobrobytu i z taką Arkadią.
Dzieci kwiatów.
Tak, i teraz to jest jedno. I teraz co będzie, co znajdzie senior dla siebie? Znaczy myślę, że znowu wróci do swojej młodości, to jest bezcenne, czyli jakby włączy sobie na swój użytek, czy na użytek tej osoby, z którą będzie, film ze swojej młodości. Tak? Ja myślę, że to będzie prawdziwe wzruszenie. Widziałem ludzi ze łzami w oczach wychodzących ze studia filmów rysunkowych teraz. Jak przychodzili nam, byli oprowadzani po kilku komnatach zaledwie. I będzie w stanie przejść przez proces powstawania filmu animowanego, bo na tej idei jest zbudowana cała wystawa.
I ten proces pokazany jest i przez odpowiednie urządzenia, i przez artefakty do tego służące, jak i poprzez konkretne postacie z filmów i wreszcie przez twórców. Dla mnie też jest niezwykle ważne, żeby to nie było opowieść taka deus ex machina. No, pojawił się nagle jakiś bohater czy seria i to tak zaczęło iść, się spodobało wszystkim. Stali za tym konkretni ludzie i tych konkretnych ludzi też chcemy pokazać i przybliżyć. Zwłaszcza, że też warto o tym pamiętać. Do czasów pojawienia się Wiedźmina filmy z bielskiego studia były najlepszym pod względem komercyjnym towarem pochodzącym z Polski, jeśli chodzi o przemysł kreatywny. Nie było lepszego.
Tak, prawie cały świat, prawda?
To były filmy, dotarły do 100 krajów, tak?
No, niesamowite.
I tam no, ten miliard widzów, my to wykorzystamy tę chwytliwą frazę tam w pewnym momencie na tej wystawie, ale proszę sobie wyobrazić, że to jest ta soft power narodowa, która została w piękny sposób wykorzystana właśnie poprzez te kreskówki. One dlaczego? One były w dobrej jakości. One nie zawierały dialogów czy narratora, w związku z tym były, nie musiały być tłumaczone, na co tam czasami można było jakieś tam zgubić jakieś znaczenia. Zawierały zawsze jasne przesłanie, tak? I miały coś takiego, co już wtedy nasi twórcy to zrozumieli i to robili, co na przykład w tej chwili jest taką złotą dewizą Netflixa, która polega na czym? Że musimy opowiedzieć uniwersalną historię, tak? Czyli chłopak zakochuje się w dziewczynie, są rozdzieleni, próbują się połączyć i...
Czyli do każdej przestrzeni kulturowej pasuje.
Tylko dokończę. Ten uniwersalizm, żeby był ciekawy dla widza z Argentyny, Mongolii czy Australii, musi być osadzony w jakichś realiach, które są jemu, temu widzowi nieznane, natomiast mają swoje czytelne kody kulturowe, swoją taką scenografię architektoniczną, swoje obyczaje i oglądamy to z zaciekawieniem. Mówimy sobie, kurczę, ale ci Eskimosi mają naprawdę niesamowity sposób zawierania małżeństw, tak? Albo wychowywania dzieci. A z kolei ci aborygeni z Australii w kapitalny sposób przyrządzają jedzenie. No i to i tak samo ci dwaj chłopcy z serialu Bolek i Lolek, no obracali się w pewnych czytelnych też scenograficznych ramach, tak? Jeśli chodzi o to, co było w tle, czym się posługiwali do zabawy i jak spędzali ten wolny czas. Czy Reksio, który był takim...
No właśnie, Reksio też pasował do wszystkich tam sfer kultury?
Znaczy Reksio odwołuje się z kolei do innego archetypu, bo Reksio jest naprawiaczem świata. Reksio wychodzi przed swoją budę codziennie, tak się rozgląda i widzi, że świat się popsuł. W związku z tym on ten świat naprawi i robi wszystko, żeby go naprawić i na koniec uzyskuje spokój i wraca do swojej budy.
A teraz Buda podobno nie pasuje do współczesnego świata. Sam to powiedziałeś.
Rozmawialiśmy rzeczywiście ze studiem z Warszawy na temat współpracy przy reaktywacji Reksia i to było bardzo ciekawe doświadczenie dla mnie, pokazujące, jak się zmieniły też te kody kulturowe. Ja mam lat 60, rozmawiałem z ludźmi, którzy mieli lat 25 i kiedy rozmawiamy o tym, no dobrze, no to wznawiamy Reksia, jak go wznawiamy? Ja mówię, no klasycznie, no czyli opowiadamy tę historię w podobny sposób z tymi elementami scenograficznymi. I wtedy to naprawdę było ciekawe, tak, ale nie możemy go pokazać w budzie. Dlaczego nie możemy go pokazać w budzie, pytam. No bo to jest jakieś, kojarzy się z jakąś opresją, tak? Ten pies powinien jednak być w środku, w mieszkaniu. No dobra, w środku, w mieszkaniu, no to mamy tego chłopca, tak? Który jest jego właścicielem.
Pewnie. A dlaczego tylko chłopiec?
Właściciel to brzmi źle, bo to co, to znaczy, że ten pies jest niewolnikiem? No więc to powinien być jakiś partnerski układ, tak? Teraz dlaczego chłopiec, a nie chłopiec i dziewczynka? A jeżeli chłopiec i dziewczynka, to trzeba uważać też na to, co w tej chwili jest na przykład w Norwegii, w Niemczech i tam mi wymieniono 7 krajów zachodniej Europy, no że właściwie nie eksponujemy tych cech płciowych rozróżniających, tylko raczej je przytłumiamy, tak? I kolejne, i kolejne, i kolejne, i kolejne.
No tak, bo w kolejce jest 17 innych.
I nagle się okazało, że dlaczego to było ciekawe doświadczenie? No bo się okazało, że tej bajki, jeżeli miałbym ją robić z tym studiem i z tymi ludźmi, nie moglibyśmy opowiedzieć, bo po prostu się zderzaliśmy na każdym poziomie, tak? Jeśli chodzi o to, jak ma wyglądać bohater, jak ma się zachowywać, w jakim ma być otoczeniu, kto jest najbliższymi mu osobami.
Bardzo ciężkie jest tworzenie bajek w dzisiejszych czasach i obawiam się, że trudno by mi było pewne kwestie przyjąć, zwłaszcza że pamiętam zbyt mocno może te klasyczne bajki dotychczasowe.
Mhm.
Ale wróćmy na koniec jeszcze do tego seniora, który przychodzi do oka z wnukiem.
Mhm.
No aż by się prosiło, panie dyrektorze, żeby on wychodząc wyciągnął ten portfel, który ma grubszy niż wnuk i kupił na przykład jakiś gadżet. Albo ten film na DVD dla tego dzieciaka, niekoniecznie. No i będę się upierał.
No ja rozumiem. Natomiast tak, oczywiście, że merchandising, czyli to wszystko, co idzie za filmami, za postaciami, czyli to, że możemy kupić rozmaite wcielenia tych postaci, jako maskotki, naklejki i tak dalej, i tak dalej, to jest bardzo ważna część naszej działalności i chciałbym, żeby to była noga ekonomiczna, na której studio też będzie stało.
Trzymam za słowo.
Ale też do tego służyć będą nie tylko te maskotki, postacie z dawnych czasów. W tej chwili bardzo pracujemy nad tym, żeby wytworzyć postacie nowe, własne i żeby one weszły do tego uniwersum dziecięcego jako te nowe postacie, które właśnie też chcemy mieć u siebie na półce w formie pluszaków.
Bo to jest ten element intelektualnej własności, intellectual property, IP, tak? Czyli czegoś, co jest w tej chwili najważniejsze. Czyli własność intelektualna to ropa naftowa XXI wieku.
A z drugiej strony często hamulec wielu działań. Myślę, że studio się przekonało też, prawda, w walce.
No tak, znaczy w momencie, kiedy to jest nadużywane, czy jakoś zakopywane przez właścicieli, czy przez spadkobierców, to oczywiście jest to kłopotliwe dla rozwoju marki. I no, niektóre marki rzeczywiście te studyjne cierpią na tym, że są w takim nieuporządkowaniu, powiedzmy.
To ja życzę studiu, życzę Tobie, żeby wszystko szło jak po maśle. O, i żeby kolejne etapy rozwoju studia.
Znaczy nie obawiamy się kłopotów czy jakichś niebezpieczeństw, no bo one kształtują też charakter i powodują, że jesteśmy bardziej ludzcy, tak? Także rzeczywiście dużo rzeczy idzie w poprawny, znaczy w dobry sposób, ze względu też na to, że w studiu jest znakomita załoga. To są świetni ludzie, których tutaj albo tutaj zastałem, albo zaprosiłem do współpracy i to jest podstawa sukcesu tego, którego osiągamy w tej chwili.
I w ten sposób pan dyrektor powiedział nam wszystkim, że dadzą sobie radę. I niech tak będzie. Maciej Chmiel, dyrektor Studia Filmów Rysunkowych w Bielsku-Białej, był dziś naszym gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.